Mówiła do nas, jeszcze będzie pięknie. Wypowiadała to zdanie za każdym razem. I tak też się stało. Tylko już nie tu na ziemi, a w niebie. W dniu 26 lipca o godzinie 9 wydałaś ostatni oddech i przeniosłaś się do swojego Ojca, który utulił cię w swych ramionach. Kasiu, Bóg miał inny plan na ciebie. Widocznie tam w niebie byłaś bardziej potrzebna. Byłaś zawsze wesołą osobą, bardzo zaangażowaną w swoją pracę i pomoc osobom niepełnosprawnych. Wierzymy, że będziesz się opiekować nami, swoimi dziećmi, rodzicami i całą rodziną z nieba. W naszych sercach pozostaniesz na zawsze. Nie mówię do widzenia, lecz do zobaczenia, Kasiu. Kochamy Cię mocno. Pracownicy i uczestnicy warsztatów terapii w Męczeninie.
Jeszcze Córeczko kochana, córeczko ty moja, córeczko moja. Zostawiłaś nas. Dlaczego to zrobiłaś? Zostawiłaś mnie, ja już. Mój Boże, kochany, mój Boże. Nie zobaczę więcej, mój Boże.